Choć jest nas tu dwóch, teraz ja będę mówił. Okej? Dobra. W każdej dużej firmie są menadżerowie, ludzie bardzo odpowiedzialni, którzy zajmują się ważnymi sprawami. Na co dzień noszą krawaty, garnitury, robią różne odpowiedzialne rzeczy. Ale przychodzi taki czas, kiedy warto, aby menadżer zajął się czymś bardzo prostym. Aby poznał firmę na każdym szczeblu jej istnienia. Aby potrafił kopać rowy, składać meble, transportować, przewozić. Taki menadżer wtedy czuje, z czym związana jest jego praca tam u góry, kiedy dotyka wszystkich tych problemów, które są na dole. Po co to mówię? W Kościele mamy bardzo podobną sytuację. Są ludzie odpowiedzialni za różne rzeczy. Mamy różne dary łaski, w końcu jeden duch, ale różne sposoby posługiwania. I tak czasem warto, żeby ludzie, którzy na co dzień zajmują się przepowiadaniem słowa, katecheci, ewangelizatorzy, księża, siostry zakonne, wszyscy ci, którzy stanowią pewną armię ludzi na pierwszej linii frontu, warto, aby czasem zdjęli z siebie uniformy. Nie znaczy tylko, że mają się wylogowywać z koloratek albo zdejmować habity, ale warto, żeby pomyśleli, żeby czasem zejść tam, do tych problemów tych zwykłych ludzi, którzy trochę inaczej muszą dbać o swoją codzienność, do tych ludzi, którzy muszą zajmować się pewnie wieloma innymi sprawami, takimi, które nie dotyczą tych, którzy są na pierwszej linii frontu, w sensie głoszenia Słowa Bożego. Warto, żeby pasterz pachniał tak jak owce, no chyba że jest pastuchem. Wtedy tylko patrzy na owce i dziwi się, że one nie chcą go słuchać.